Dumny, że mogę do Państwa przemawiać. Toczę spojrzeniem i widzę i tych, co tu bywali, i tych, co tu bywali rzadziej, i tych, co może są po raz pierwszy, lepiej późno niż wcale. Bóg wam zapłać. Ale, ale nie widzę panów Wojciecha Olszańskiego i Marcina Osadowskiego, którzy tu byli przed rokiem. A czemu ich nie widzę? A bo oni siedzą. A za co oni siedzą? Za słowa. Może nie parlamentarne, ale od słownictwa parlamentarnego to jesteśmy my, parlamentarzyści. Oni siedzą za słowa, a my przecież mamy w Konstytucji wolność słowa, artykuł pięćdziesiąty czwarty, tam jest to tak pięknie napisane i to jest bardzo a propos, że nam konstytucja nasza gwarantuje wolność poszukiwania informacji i publikowania informacji. A mamy jeszcze osobny artykuł siedemdziesiąty trzeci, gdzie jest mowa o swobodzie, o swobodzie dociekań naukowych i dzielenia się wnioskami z tych dociekań. Więc kto by, kto by chciał skasować te dwa artykuły z naszej konstytucji, niech się zgłosi, niech nam to otwarcie powie, ale niech nie niszczy naszego państwa prawa i, przepraszam za słowo sprawiedliwości, przez wybieranie nas po jednym i sadzanie do ciemnicy za to, że ten czy ów skorzystał z tych swoich praw konstytucyjnych.